Te dwóch jeszcze do
No to idźcie wy, przynajmniej znacie teren, no nie.
Chodź.
Ja?
I krąg do nas dojdzie.
Ładny karabin.
Może się oznaczymy.
A oni to kto są?
G trzy to jest ten budynek tam z tym, tym, który. Gospodarstwo mało, no.
Warsztatów naprawczych L pięć, czyli tu. I jeżeli stan liczebny personelu bazy na to pozwoli, zająć dogodne pozycje obserwacyjne. Jednoosobowa czujka. Kto to wymyślał? Z naszych danych wynika, iż takowe miejsca znajdują się w... Mapę potrzebuję.
No mapa nie ma.
Ale robi scenariusz, który jest od początku do końca
sześć.
Jednoosobowa czujka.
przemyślany, to trochę chuj.
O kurwa, wydrukował mapę bez tych. A, B, C, F.
Tam gdzie są kropki.
Dobra.
Jak macie z kropkami.
F sześć. Aha, tam jest ambona taka na środku pola.
No to to typowo łapka na snajperów.
I dziesięć. G, H,
I to następna kropka.
Ja pierdolę, ja sobie też wydrukowałem.
I dziesięć, aha.
Tam są samochody. No Nie, samochody są...
Tam gdzie kropki.
No tam...
Aha, bo ja mam bez kropek, no to widzisz. No to zajebiście. J jeden.
No
Tam jest punkt obserwacyjny, no chuj, nie powiedziałbym, bo tam jest gęstwina jak chuj. No dobra. <laughs> Jeżeli to możliwe, zbadać i zabezpieczyć miejsca, w których rozbiły się helikoptery. Możliwe, że znajdują się tam istotne dane dotyczące poczynań rozbitków, zaznaczone na mapie czerwonymi okręgami.
To kurwa nie ma chuj.
Ma ktoś czerwone okręgi?
Jak gdzieś?
Tak się nie bawimy.
Czekaj.
No to <laughs> kurwa.
Ja mam
Dobra.
Ja tu czerwone kwadraty tylko widzę.
Jeśli nadarzy się...
Kurwa, ale schiza, ja mówię
Cio! Jeśli nadarzy się okazja, pojmać rozbitków w celu wyciągnięcia informacji. Nie dopuścić do...
Idzie.
Nie, to nasz.
No ja wiem, ale...
Nie dopuścić do utraty żadnej z placówek G trzy L pięć i danych dotyczących pozostałych obiektów rakietowych oraz kodów nuklearno-biologicznych. Dane o pozostałych placówkach, dwie białe koperty, które masz.
Ja mam.
Ty. Dobra, no czekaj. Mają znajdować się w głównej bazie na widoku, w G trzy. Czyli gdzieś je trzeba tam dostarczyć na tamto gospodarstwo.
Na dach
Zielona skrzynka, brązowa walizka, czyli to, co przyniósł,
Tak,
ma znajdować się w placówce L pięć.
Czyli tutaj.
Czyli tu.
Nie wiem za co by teraz.
Plecak z zestawem radiostacji dalekiego zasięgu. Czyli twój w G trzy.
No. Co jest? Aż tam źle?
No dobra. Druga strona. O kurwa, a tu jest cztery.
Aha, to jest to samo. Zrobił to, co, to, co wy. Ja myślę, że się kurwa pana Tadeusza coś.
Ej, ale jakby Tam znaleźli, to nie dajcie mi
Mogę też? No. Nie macie kartek, a od nich zabierać.
No. I najlepiej jeszcze replikę wziąć jakąś.
Macie z tymi kropkami?
Mamy.
To my byśmy sobie jedną wzięli.
On ma jakieś
Ej, dobra.
Ja pierdolę.
Samochody, że nie grają.
Kto ma niebieskiego Forda?
No to płonie?
Nie, ale wszystkie drzwi, wszystko jest potwierane, jakieś kurde, nie widziałem wcześniej tego samochodu.
Oszołom.
To może ten przyjechał.
Michu przyjechał.
Michu. A.
Jak są oznaczeni ci atakujący?
Ej, Chris.
Właśnie, mają jakieś oznaczenia?
Nie są.
Robimy
A my się oznaczamy?
Próbujemy, jak kogoś zabije swojego, przepraszam.
Dzielimy ich na grupy i po prostu będziemy...
Jedną robimy tą. Na jakim kanale?
Na dwójce.
Włączycie dwójkę?
Na kamera?
Ci, co byli wysłani na Syberię, jedli gówno, bo co mieli dostać? Nie, nie dostawali żarcia.
Ale głównie, wiesz, bo głównie się pochorujesz.
A co wy, strażak?
No i chuj, a ich to obchodziło, jakbyś był głodny, to byś kurwa zjadł nawet gówno, to co?
No nie wiem.
Jedli trawę.
No ja, ja wiem, bo dziadek był zesłany na Syberię.
Trawę na Syberii, kurwa.
Ale Kiedyś laska...
Trawę, kurwa. Śnieg, Śniegiem gotowali.
E, nagrywasz?
Mhm.
Kiedyś laska wzięła z dupy do papy i koleś, koleś miał gówno i, z jej dupy na kutasie i ona wzięła do ryja i się potruła i potem wylądowała w szpitalu i chyba umarła.
Ale to nie jest takie gówno, bo teraz masz dużo chemii, kurwa, w tym wszystkim, to dlatego. Kiedyś były gówna zdrowe, bo kiedyś miałeś sa samą naturę.
Sataniści karmili tym swoje dzieci.
Przypowieść o gównie.
Oni karmili kocim, kocim
Wielki smród nagle miastem zawładnął.
Też gotowali w garnku.
Ja pierdolę, gdzie oni kurwa są?
Z wegetą.
Może im się kierunki pojebały, poszli w drugą, kurwa.
Może do samochodu pojechali.
Może już są w
Na NowyTomysl. Kontakt?
Rekonesans za mnie.
Dobra.
Masz lunetę?
Mamy kontakt.
A ja sobie jeszcze posiedzę, kurwa.
Kurwa, wytrzymie to?
Sam wszedł z prawej na lewo.
Ja mam lunetę. Spójrz kurwa tylko. Patrz. Jaki ząb.
Ładny.
Mm.
Cześć Bogdan.
Cześć. Kurwa jeszcze na telewizji byś myślał. Dobra. Jak tam?
Ty masz kamerę, daj mi rurę.
Wiesz, coś się orientuje? Yy, dobra.
Szedł na takie przerzedzenie od lasku, od domku na lewo.
Gówno
Tylko, że y, on nie ma radia, nie? Tu Kuba, Krecik jakieś pięć minut temu był u mnie, potem poszedł y, tam na górę, gdzie, wy, gdzie szedł patrol początkowo. Teraz nie wiem, gdzie on jest.
Bo jestem ślepy, a gówno przez to widzę.
Yy, Już, no nie masz idealnie.
Trochę dalej.
Ej, faktycznie.
To zobaczcie, czy to czasami krecik nie jest, nie?
Kret?
Wysikałbym się.
A ja bym se zapalił.
Można sikać zambony, czy to jest nielegalne?
Nie wiem, czy to w Polsce nie jest karane.
Jak nikt nie zadzwoni na pały, to możesz stać.
Czyżbym miał mieć film porno?
Kurwa.
Oj, sam się cały, kurwa.
Siedzimy w trzech na małej, kurwa, prześwitującej ambonie.
No możesz zejść. Chuj, to najwyżej się połamiemy.
Jedna seria i pona.
No więc tak. Y, siedzimy.
Siedzimy, jest zimno, ciemno, do domu daleko. Chujnia z grzybnią, a atakujący siedzą, kurwa, w samochodzie i walą konia, kurwa.
Mhm. Ale mamy kanapkę z salami. Om nom nom nom.
Połaziłem se trochę po łące.
Która jest godzina?
Godzina jest jedenasta dwadzieścia dwa.
O której zaczynaliśmy?
Zaczynaliśmy o w chuj dawno.
I jak dotąd żadnego kurwa kontaktu.
Jak wypierdolę to
Adrenalina sięga zenitu, a szerszenie, czy co to kurwa jest,
no szerszenie o tym jak pojebane to.
To jest wyciąg z fiuta.
utrzymuje nam towarzystwo.
Kurwa mać. Tu jesteśmy!
Usiadłbym sobie.
Może idziemy gdzieś się przejść.
No.
To auto jest z powrotem.
Nie no, gdzieś tu się...
Czekaj. Cio. Nadają coś. Chcesz posłuchać?
Komunika dnia, kurwa.
Zgłasza się. My z Kubą idziemy jeszcze bardziej na południe, bo my ogólnie tym patrolem obeszliśmy spory kawał, ale
Alfons
My jesteśmy na południu.
tam nie ma. Kręcik poszedł na górkę.
Alfons z żelaznym odbytem.
Południe jest chyba tam, gdzie ta chata.
A, szmetkę zjadł.
Południe jest tam, no.
Nie chcesz?
Okej, przyjąłem. Słuchaj, ja teraz idę z kwasem na patrol, też mały, bo tam y, reszta twojej ekipy przyszła, nie? Oni teraz bronią, my z kwasem idziemy. Pierwsze co to może do Kręcika zajdziemy, nie?
Czego kurwa bronią?
Bo on nie ma radia.
Bronią, kurwa, pola przed wiatrem.
On poszedł teraz w kierunku górki znowu. Przyjąłem.
Kurwa, czemu tu nie mam napisane, gdzie jest górka?
Ej, powiedz naszym, żeby pilnowali od
Tu jest górka.
Górka?
południa.
Jest w Czarnkowie.
Tu jest górka.
Bo tam ten na mapie coś zaznaczał, tam niby jakiś górkę, a tu na razie kurwa no
Ale dobrze, że nie ma góry, kurwa, bo byśmy się zajebali.
Ale są pająki.
tak pochodzę. I mówisz od tego pola takiego, co tam jest gęsty las, nie? Za tym.
Gębice, kurwa.
No od południa, no po prostu. No jest, słyszałeś, tak? Słyszałem, słyszałem. A szara piechota, jak tam?
No, mówią o nas.
Powiedz, że siedzimy na ambonie i wpierdalamy chleb z salami.
Korco, spróbuj się tam coś dowiedzieć. Gdzieś tam, bo tu chyba już zasięg nie łapie, wiesz? Okej, dobra. Yy, szara piechota zgłosić się.
Zasięg nie łapie.
Zgłasza się.
Pokaż, ja pooperuję.
Tam u was czysto? Czysto, zrobiliśmy rekonesans do linii drzew. Żadnego wroga, zero kontaktu.
Same drzewa.
Yy, popatrzcie od strony południa, nie? Bo to jest ten drugi, yy, to jest ten tył gospodarstwa, nie? Bo skoro tak długo ich nie ma, to mogą coś tam próbować od południa.
Ta kurwa, na pewno próbują.
Powiedz.
Ej, szara piechota, słuchajcie, jak y, macie tam ambonę koło tego waszego gospodarstwa, koło tej waszej bazy, możecie spojrzeć w kierunku naszym, czy nam ktoś tam na plecy nie wchodzi ani nic.
Mhm.
Powiedz, że siedzimy w pięciu na ambonie.
Tu ambona siedzimy, nie widzimy żadnego kontaktu.
Okej. Jeszcze by trzeba uważać, bo można iść e, z krajem rzeczki.
A tu jest kurwa rzeczka?
Szukaj rzeczki. No ale szukaj w terenie, bo ja nie wiem gdzie.
Chuj wie, gdzie ty?
My na tej krzyżówce jesteśmy teraz pasem. Nie idziemy jednak do Kredzika, tylko skręcamy w prawo. Idziemy, ten jest taki młodnik jakby.
Co to jest panning za szybki?
To za chwilę na nas zejdzie.
Za szybko machasz.
Że za szybko napierdalasz ręką.
<laughs> Zoom, kurwa! Teraz mój ryj.
Rzeczka jest tu, kurwa, panie.
Nie wiem.
Kurwa. Kamuflaż tam swoim.
I żeś rozpierdolił tam.
A oto...
Cześć Dawid.
Cześć Michał.
Witam.
Cześć, jak się masz?
Pozdrawiam wszystkie ładne dziewczyny.
Super.
Brzydkie, brzydkie Niemki.
Brzydkie jeszcze bardziej. Brzydkie niemki, ciepłe konie,
Jesteś brzydką Niemką.
Patryk, co masz do powiedzenia?
brudne raszki.
Eee, ja tutaj nie wiem, gdzie jestem.
Ja? Ja to kurwa pierdolę.
Ja kurwa nie, jak już mam obrabiać ten materiał, to żeby chociaż coś na nim było.
Chuj nie katapulta.
Widzę twój ryj w kwadracie. Super.
A teraz dostanę bana, bo ściągnąłem okulary. <laughs> Dobra.
A snajper ci wypierdoli oczy, zobaczysz.
Jakiś snajper, kurwa.
Ja tu widziałem jedynie snajpera, kurwa, ze skautem.
Ej, dobre mieli snajperki, zobaczysz.
Kończymy meldunek.
A ja się powie...
Mówił.
Ostatni chwili z zapiski,
<laughs> Wąski.
Drapie się po jajach.
zapiską Michała.
Dobra, mówił.
Dawid Bogdan, kurwa,
Janusz Szpakowski. Dariusz
Jedno.
hip-hop.
Szpakowski. Nie?
Cześć.
No i reporter wojenny ja.
A mi wyjebali oczy.
Ej, może coś wystarczy tam tego.
Kurwa.
Tkam w hełm, kurwa.
Tak więc sobie siedzimy.
I tkamy w hełm.
Tkamy w hełm, w ambonę.
Emocje jak na kurwa grzybobraniu.
Ogólnie gdzieś na tamtej pozycji.
I wyglądam profesjonalnie, bo mam mapę. Jeszcze cygaro.
Jak ku, kolum, kurwa, Kubańczyk.
A ja mam lunetę do obserwacji.
Na tamtej pozycji podobno jest dwóch naszych snajperów, co mnie jakoś specjalnie nie interesuje.
Tam, nie?
Jakieś zajebiście wysunięte drzewa. Czekaj.
No to tam.
Tam.
Te dwa chyba to są prosto, naprzeciwko was.
Mhm, są tam.
Poczekajcie, ustawię zooma.